Przyjęliśmy razem z zespołem taką, taki plan małych kroków i dzisiaj jeden z tych kroków w jednym z aspektów udało nam się zrealizować dzięki między innymi dobrej postawie e, Zubasa. To jest przede wszystkim poprawa jakości gry defensywnej, jeśli chodzi o straty bramkowe, bo po, po zero sześć z Wisłą w Łęcznej straciliśmy bramkę i już tylko po karnym. Natomiast dzisiaj udało nam się, udało nam się zachować czyste konto i to jest tak naprawdę jakaś baza i to jest moment, od którego chcemy wychodzić dalej. Także ja wiem, w którym momencie jest ten zespół i wiem, ile pracy nas czeka, ale tak jak mówiłem na początku mojej pracy, będę doszukiwał się pozytywów i za taki pozytyw uważam grę bez straconej bramki i zdobycz punktową w Kielcach. Dziękuję.
To, czego nam dzisiaj zabrakło, to na pewno bramki. Myślę, że mecz by był jeszcze ciekawszy, jeszcze bardziej intensywny. Dwa zespoły czekały na otwarcie. Mieliśmy swoje sytuacje ku temu, żeby to, co wymarzyliśmy sobie, to żeby, żeby tą upragnioną bramkę na swoim stadionie zdobyć. Ale to tylko pokazuje, ile nas jeszcze czeka pracy. To nie jest tak, no, że, że to przyjdzie same. To jest element, nad którym musimy więcej zwrócić uwagi w treningach, więcej wykona-, wykonywać ćwiczeń i na pewno w perspektywie czasu, czasu jestem przekonany, bo mamy zawodników ku temu, że zaczniemy zdobywać te bramki. Natomiast jeśli chodzi o mecz, myślę, że było bardzo ciekawym widowiskiem. Wiele się działo, szczególnie tutaj, jeśli chodzi o nasz zespół. Bardzo liczyliśmy na zmiany, nie ukrywam, szczególnie na, po powrocie na zmianę Siergieja, bo dawał ku temu, ku temu sygnały. I szkoda, że nie mieliśmy więcej stałych fragmentów, bo liczyliśmy, nie ukrywam, bardzo na jego grę w powietrzu. Przy środkowych obrońcach Podbeskidzia Siergiej miał tu zdecydowaną przewagę i to jest to może, czego nam jeszcze brakowało i gdzie, gdzie były możliwości, żeby tą szalę zwycięstwa zmienić na naszą stronę. Dziękuję. To, co, to jest to, co powiedziałem, to, to jest trening, nad tym trzeba pracować, to samo nie przychodzi, to jest ustawiczne rozwiązywanie różnych fragmentów na treningu, te, które w meczach i praca ustawiczna, to, to tak jest. Nie ma złotego, nie ma złotego środka, nie ma złotego ustawienia. To jest nabranie pewności, to jest to, co robimy i jestem przekonany, że w perspektywie czasu zaczniemy strzelać te bramki. Tak, tak jak mówię, w tym wszystkim bardzo nam brakowało takich klarowych sytuacji, stałych fragmentów gry. To jest też element, który jest, nad którym musimy jeszcze więcej zwrócić uwagi, bo e, mamy zawodników bardzo dobrze grających w powietrzu, a nie potrafimy tego wykorzystać i to jest może to jest coś, co, co w dzisiejszym spotkaniu tak wysuwa się na pierwszy plan.